Patrzymy dalej w Ewangelię Mateusza od 7 do 12. A gdy ujrzał wielu faryzeuszów i saduceuszów przychodzących do chrztu, rzekł do nich: Plemię żmijowe, kto was ostrzegł przed przyszłym gniewem? Wydawajcie więc owoc godny upamiętania, niech wam się nie zdaje, że możecie wmawiać w siebie ojca mamy Abrahama. Powiadam wam bowiem, że Bóg może z tych kamieni wzbudzić dzieci Abrahamowi. A już i siekiera do korzeni drzew jest przyłożona, wszelkie więc drzewo, które nie wydaje owocu dobrego, zostanie wycięte i w ogień wrzucone. Ja was chrzczę wodą ku upamiętaniu, ale ten, który po mnie idzie, jest mocniejszy niż ja. Jemu nie jestem godzien i sandałów nosić. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. A więc widzimy 7. werset. Jest pytanie, czy faktycznie chcecie się upamiętać? Czy faktycznie jesteście przekonani o grzechu, sprawiedliwości i sądzie? Czy faktycznie tak jest? To jest pytanie takie. A więc, żeby realnie zacząć przyjmować łaskę do swojego życia, to najpierw trzeba dać się przekonać Bożej prawdzie. Pamiętacie, co mówiłem w poprzednim odcinku? Że łaska jest ściśle związana z prawdą, że prawda Boża, ona przejawia się przez łaskę. Więc o ile my chcemy, żeby łaska prawidłowo działała w naszym życiu, żeby ona w ogóle działała w naszym życiu, to my najpierw musimy dać się przekonać o tym, co jest Bożą prawdą i o tym, co prawdą Bożą nie jest. Początek. Te pytanie każdy człowiek musi sam sobie zadać. Czy ja, wołający do Boga o różnorakie zmiany, ja jestem gotów na te zmiany?